Zapowiedzi, że mogłoby dojść do takiej grupy roboczej, do prac grupy roboczej. No, Rosja, Chiny, Ukraina, Ameryka. To Chiny wspierają bardziej Rosję niż Ukrainę, a, za, a Europa, która wspiera zdecydowanie bardziej Ukrainę niż Rosję, w takiej grupie roboczej miałaby się nie znaleźć. To nie jest jednak osłabianie pozycji Ukrainy tak na dzień dobry?
Nie wiem, czy będzie taka grupa robocza. No najważniejsze są rozmowy amerykańsko-rosyjskie i Rosja musi się zgodzić na jakiś format rozmów. Pamiętam, Polska była bardzo silnie zaangażowana w dwa tysiące czternastym roku. Minister Sikorski był w Kijowie i później powstał format normandzki między Rosją, Ukrainą, Niemcami i Francją bez Polski. Mówiono, że Rosja się nie zgadza, ale myślę, że tamte państwa też nie chciały Polski. Więc tu Ukraina jest w podobnej sytuacji. Nie chcą jej.
Mm, no, to właśnie pachnie mi takim wyrolowaniem.
Tak jak Polskę wyrolowano, no, na tym życie polega.